No dobra. Cześć! Pilnuję posesji. Ostatnie spojrzenie na Etnę, której nie widać, bo jest za chmurami. Żegnamy się z Ripostą. Uciekamy z tych chmur i lecimy w stronę słońca. Co nie? No.
Było tak mega zimno w ten pierwszy dzień, że nie chciało mi się już nagrywać zbyt wiele materiału. Więc na morzu ta temperatura odczuwalna jest jeszcze niższa, więc jak na lądzie było 12 stopni, to przypuszczam, że na morzu było około 5 stopni maksymalnie.
Interesujące. To też to mi się całkiem podoba, muszę przyznać. Tak.
Przez cieśninę Messyńską będziemy dzisiaj płynąć. Tam, gdzie jest Charybda i Scylla, które tylko czekają na życie marynarzy.
To Scylla i Charybda słyszeli często po raz ostatni żeglarze próbujący przedostać się przez wąską cieśninę między Kalabrią a Sycylią. Mocne wiry na powierzchni wody i silny wiatr przeciw prądowi często zwiastowały nieszczęście.
Takie rękawiczki dostałam na urodziny. Moje pierwsze profesjonalne rękawiczki do ciągnięcia lin. Tu jeszcze został pył z Etny. Dobra, jest na pokładzie.
Super. A może lewym bym podszedł jednak, a nie prawym?
Czyli co, ta cuma, co z nią?
Daj na to, daj sobie na tą stronę cumę, wiesz? No, możesz niżej nawet, za to ucho, co jest niżej. Może być, jak chcesz. O, jest idealnie. Obłóż się i...
Ktoś musi pracować, żeby nic ktoś mógł robić. <laughs> Żeby ktoś mógł robić nic.
I tak oto wyruszyliśmy do kolejnego portu, tym razem w Milazzo. Więc właśnie jesteśmy w drodze od Reggio Calabria do Milazzo, która powinna nam zająć około 34 mil morskich.
Wyszliśmy stąd. Wyszliśmy stąd, tu ubraliśmy żagle i zaczęliśmy jechać. Jechaliśmy po tej stronie. Dlaczego? Bo tu widzisz, jest tor dla tych dużych statków, co jadą tu i tu, tak? Nam nie wolno wejść na tą stronę.
Zmieniliśmy morze, bo przed chwilą byliśmy na Morzu Jońskim, a teraz jesteśmy na Morzu Tyrreńskim, więc to się stało dosłownie przed chwilą. Dodatkowo jutro jest pierwszy dzień wiosny, więc też z morza witamy wiosnę. Także dużo się dzieje. Widać po morzu, pomarszczyło się, włączył się wiatr.
Źle, absolutnie nie jest źle.
Dużo ostrzej nie pójdziemy, bo stracimy na szybkości od razu.
Dokładnie.
To lepiej tam zajechać i...
Wyjechać i potem się odbić i znowu, tak.
Tak, dokładnie.
I się przehalsujemy. No, na razie załóżmy normalnie, a potem będziemy widzieć, którym sobie podejdziemy.
Rzymianie wpaść do wody.
Dotarliśmy na miejsce bez większych problemów, stanęliśmy longside'em i właśnie idziemy na kawkę w Milazzo, szybką, i ruszamy w dalszą podróż. Dziś do pokonania trasa od Milazzo do Capo d'Orlando, licząca około 28 mil morskich, więc jest to najkrótszy odcinek z naszej trzydniowej wyprawy.
To było bardzo bezbolesne wyjście.
No nie, no.
Kapitan każe pracować. Koniec oglądania.
Zabawy.
Koniec zachwycania się Etną, do roboty.
Wybieranie Genui jest jak solidny trening na siłowni.
Tak, żeby całość wpadła tego żagla tutaj za reling.
One eternity later.
Poczekaj, ja ci pomogę. No to jest strona północna. Czekajcie, to już jak już dokładnie.
Jakieś głupie pomysły się
Ja nie chcę nic...
Gotowa?
A, dobra.
rodzą w twych głowach.
Vigili del fuoco Stamp 12, Vigili del fuoco Stamp 12 da VT.
Flaga tak dumnie powiewa. Z jednej strony Etna, z drugiej strony Stromboli. Jesteśmy otoczeni wulkanami. Podwójna to jest Salina, to jest Lipari.
Za przeproszeniem te
Nie, czy to jest Vulcano? Ja już się zgubiłam. To jest Vulcano czy Lipari? Lipari.
Vulcano tu, ten.
No.
Tylko ci się wydaje, bo się zazębia. Tam jest, zaraz za tym jest Lipari. Tobie się wydaje, że to jest połączone, a to nie jest całość.
Że to jest całość.
Tam jest kanał między nimi.
Mhm. Tutaj jest nasza marina, do której chcemy wjechać. A tutaj są zaznaczone takimi małymi krzyżykami skały, które są pod wodą i tutaj są różne głębokości, na jakiej głębokości są osadzone, więc te wszystkie plusiki tutaj to są skały, na które można się natknąć.
Jest gdzie się nawrócić. Czułem na chwilę Super, bo dzięki temu nie ma tego nadrzutu.
Nasza pierwsza kawka w Capo d'Orlando. Wczoraj szczęśliwie się zacumowaliśmy. Tutaj cytryny rosną, jakbyśmy potrzebowali do herbaty, możemy sobie zerwać. Tutaj mamy amortyzatory, które zaraz będziemy zakładać. To znaczy nie ja, chłopaki będą zakładać, <laughs> ale ja będę im kibicować. Amortyzator z tłumikiem dźwięku. On nie jest takim skrzypiącym amortyzatorem, tylko tłumiącym dźwięki. Tak, tutaj do tego amortyzatora jest przypięta taka lina, która służy awaryjnie jako cuma w przypadku, gdyby ten amortyzator pękł, coś się z nim stało, urwał się, to wtedy jeszcze jest ta lina, która służy za przedłużenie jakby cumy.
Żeby nie szarpało.
A tutaj jest przykład już, to nie jest nasz amortyzator, tylko amortyzator z innego jachtu. I to jest przykład takiego, który nie tłumi dźwięków, więc on jest takim skrzeczącym amortyzatorem. Nasz kapitan dostał od armatora przepiękny wisiorek z galeonem.
To jest en grisaille, technika z Limoges.
Czyli stara technika, gdzie emalia, czyli rodzaj szkła, jest wypalana w wysokich temperaturach. To przepiękne dzieło powstało z rąk armatora i z rąk żony armatora, która jest artystką.
Startują z zegarkami, ale nie tylko z zegarkami, ale głównie z zegarkami. I właśnie tarcze zegarków będą w podobnych motywach jak tutaj ten galeon. Będą w różnych technikach robione i ja też dostałam kiedyś taki wisiorek, który jest na jednym z filmów, więc go odkopię. Też przepiękny, bo są różne motywy. Są motywy kwiatowe, jest przepiękny koń.
Zamiast tyle mówić, po prostu zobaczcie sami.
Tutaj w Marinie jest taka możliwość, że można sobie wypożyczyć rower za darmo.
Oj, widzisz te skałki tam też takie przy morzu, jakie są niebezpieczne, tam odkryte na przykład. Na całym tym wybrzeżu przy porcie.
Tam widać zarys Saliny. Vulcano Lipari Salina. Co tutaj się dzieje?
To jest ten ichniejszy rekin tutaj.
O!
Są malutkie, nie?
Fajnie wygląda.
Co?
Ta ośmiorniczka jest tutaj popularna. No.
Arancino, jak jesteś w Palermo, to...
Dove sono gli intenditori? To się chce rozjechać. Czuję się, jakby mnie transportowano do jakiegoś kompletnie innego wymiaru. Jest chaos, ale w tym chaosie jest metoda. Miotko. To maleństwo śliczne. Niewiele większe od mojej ręki. <laughs> Cześć! Jestem pierwszy raz w Palermo i powiem szczerze, że miałam pewne oczekiwania i miałam jakieś wyobrażenie tego miejsca, ale przerosło to moje jakiekolwiek wyobrażenia. Wasze zdrowie. Czyli tutaj sobie stacjonowaliśmy w Riposto przy Etnie. Teraz jesteśmy tutaj w Capo d'Orlando, a dzisiaj zrobiliśmy sobie wyprawę tutaj do Palermo. Skoczył. Wow. Jest teraz jakieś urwanie chmury dosłownie i pada bardzo mocno i zerwał się teraz taki konkretny wiatr. Na szczęście stoimy w porcie, więc nie musimy nigdzie płynąć i nie musimy walczyć o życie na środku morza. Stoimy sobie w porcie, pijemy kawkę. Ile zrobiliśmy mil morskich podczas rejsu? Ponad 100? Podczas całego rejsu zrobiliśmy około 100 mil morskich. W sumie płynęliśmy 3 dni. Pierwszy dzień zrobiliśmy trasę od Riposto do Reggio Calabria. I przekroczyliśmy cieśninę messyńską, która jest tutaj. Ustawiliśmy się po tej stronie cieśniny, dlatego że tak nam pozwalał wiatr. Potem z Reggio Calabria kierowaliśmy się w stronę Milazzo, tutaj do portu w Milazzo i tutaj była nasza druga nocka. A jeszcze co jest ciekawe, tutaj jest Morze Jońskie cały czas, natomiast tutaj jest granica między Morzem Jońskim a Morzem Tyrreńskim, więc jak już kierowaliśmy się z Reggio Calabria w stronę Milazzo, to zmieniło nam się morze. Z Milazzo jako ostatni odcinek dotarliśmy tutaj do Capo d'Orlando, w którym jesteśmy teraz. Ktoś idzie. I wyjdź na chwilę, żeby nie było, że gadam sama do siebie, co? Proszę cię. Buongiorno.
Giorno.